Obalimy dziś komunę, obalimy ją. Czy postępy wszyscy znowu uczynimy to? Nadupiemy się porządnie jak za dawnych lat. Zrobimy to jak Wałęsa, który zgadza czas.
Całe szczęście udało nam się uciec.
Skąd miałam wiedzieć, że to taki psychol?
No chyba nikt normalny nie stoi cały dzień bez ruchu i drynda ludziom dzwonkiem za kasę.
Dobra, nieważne, chodźmy w końcu chlać, bo Harcu się już niecierpliwi, ciągle mu się coś nie podoba i spamuje mi fotobloga.
Dobra, pukamy. Stuk puk puku stuk.
Ej, jestem Harcu. Cześć dziubaski. Dobrze, że jesteście, nie zwracajcie uwagi na mój pedalski głos, jestem pipcią.
Zamorduję was wszystkich, jak tylko się najebiemy, ale chodźcie chlać, wujek wykałaczka nic wam nie zrobi, dziecinki. Została tylko ostatnia flacha.
Spoko, ja to załatwię.
Klaps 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 klaps. Jebudup.
Eee, jak ty to zrobiłeś?
Normalnie. Każdy Mongoł tak potrafi.
Oto weekend zbliża się, to chce najebać się. Oto weekend zbliża się, to trudno. Trzeźwo się, oto weekend zbliża się, to chce najebać się. Oto weekend zbliża się, to bronią. Trzeźwo się.
Została ostatnia butelka wódki.
Ostatnio się dowiedziałem ej hello na ulicy, że jestem gejem lolol.
To przez to, że masz koszulkę z kucykiem?
Nie, jakiś dres mi o tym oznajmił, widząc, że mam kolczyki w uszach.
Hachcu, my byliśmy wtedy z tobą.
Byliście, a to po co ja o tym opowiadam, hie hue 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 ha hi he ha.
Ale co z tą wódką? Misiek, dasz hadę wypić jeszcze?
Bełt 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 bełt. Nie.
Wow, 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 sugerujecie, że ja tego nie wypiję, dawaj mi tą flachę. Pan Hok to nie huk z chemem. Dobra, si idu, nie pierdol, dawaj wódkę. Fakaja, to teraz wszyscy poczujecie, co to znaczy gniew Boga.
Znowu po weekendzie kacem budzisz się, znów robota czeka. Majster wkurwił cię i tak się co dzień przez kolejnych pięć dni. Lecz się to nie martwi, bo szóstego zacznie się.